Tomasz Rokicki, kapitan zespołu Gdańskiej Lechii, która nieznacznie dzisiaj przegrywa spotkanie, w którym no, momentami była naprawdę drużyną lepszą, a na pewno występowała dzisiaj w roli nie tej drużyny, która była faworytem, a momentami rzeczywiście wydawało się, że to spotkanie Lechia może po prostu wygrać.
No tak, podeszliśmy do tego spotkania z pozycji na pewno underdoga i chyba lepiej nam się to gra. Budujemy zespół, mamy trochę wzmocnień, kilku nowych zawodników i pokazujemy, że rzeczy się wygrywa na boisku, a nie w komisjach gier i dyscypliny. Z pozdrowieniami serdeczne. Więc tu się gra o punkty i postawiliśmy twarde warunki i każdy, kto do nas przyjedzie, to musi się tych warunków twardych spodziewać.
Lechia szczególnie w defensywie dzisiaj dwoiła się i troiła i też tutaj duże uznania dla ciebie, dla kapitana drużyny. I tą rolę spełniłeś, myślę, dzisiaj znakomicie, bo byłeś w każdym miejscu na placu gry i podkreślam, szczególnie w defensywie ta gra Lechii była dzisiaj imponująca.
Tak, no, tak jak powiedziałem wcześniej, no, chcemy miło przywitać każdego przeciwnika twardą grą w obronie i pokazaniem, że żaden, kto tu przyjdzie, nie będzie miał łatwo. Mamy jeszcze problem troszeczkę z graniem w ofensie, po stałych fragmentach, więc jeżeli do tego, co prezentujemy w defensywie, dołożymy dobrą grę w ataku, myślę, że możemy być ciężkim przeciwnikiem dla każdej drużyny.
Żeby dołożyć taką łyżkę dziegciu do tego, to muszę dodać, że no, niezbyt dobrze pracował dzisiaj aut, trochę lepiej niż w ostatnim spotkaniu, ale mieliśmy problemy i w formacji autu, i nawet w formacji młyna.
Tak, no nie odkryję Ameryki, jak powiem, że Skra ma bardzo dobry, dobry, dobry młyn wiązany. Co do autu, no to był ciężki na dwie strony, bo bardzo mocno wiało. Ale poza tym, no to myślę, że w przyszłości, biorąc pod uwagę te wzmocnienia i czas, jaki musimy poświęcić na to, żeby się zgrać, będzie dobrze. Na pewno mogę na przykład też pogratulować dzisiaj sędziom, bo naprawdę sędziowali całkiem nieźle i grało się fajnie, przejrzyście. Dlatego gratuluję i również Skrze za wygrane i swojej drużynie, bo włożyli kawał serducha.
Jakie cele przed Lechią, przed najbliższymi spotkaniami?
Lechii cel zawsze jest wygrywanie.
No i za to trzymam kciuki i życzę powodzenia, a za dzisiejszy mecz bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję serdecznie, życzę wszystkim wesołych świąt i żebyście spędzili w gronie rodzinnym. I do zobaczenia.
Dziękuję.
Z nami trener gospodarzy Jurij Buchało. Chciałbym, żebyś, trenerze, podsumował to spotkanie. Ja tylko przypomnę, do pierwszej połowy 5-7, druga połowa 12-13. Mówię z perspektywy gospodarza. Lechia mogła wygrać to spotkanie. Czy to było po prostu jakaś momentami fale tylko dobrej gry?
No przede wszystkim bardzo się cieszę, że zrobiliśmy kolejny krok w przód, jeżeli chodzi o grę, i o tym powiedziałem zespołowi, że jedynie o co mogę mieć żal i pretensje, to o skuteczność, gdzie nie dobraliśmy 8 punktów skopów i kilka akcji pod polem przeciwnika. Wiadomo, w takich meczach trzeba być dużo bardziej skutecznym. Natomiast Lechia dzisiaj to jest po raz kolejny w tym sezonie na nowo znowu budujemy zespół. To jest kolejny raz zespół odnowiony, gdzie dochodzi 5 nowych ludzi plus ludzie młodzi dochodzą do tego, także od nowa zaczynamy budować zespół. I żeby zespół był stabilny, no trzeba grać. Trzeba grać, trzeba czasu. Dlatego Lechia na dzień dzisiejszy może z każdym wygrać, może z każdym przegrać. Niestety tak to wygląda. Mówię, bardzo cieszy postęp, jeżeli chodzi o grę, bo tydzień temu no, nie byliśmy do końca zadowoleni, ale zdawaliśmy sobie sprawę, z czego to wynika, popracowaliśmy dobrze i dzisiaj byliśmy bardzo blisko wygranej. No, troszeczkę zabrakło. Zabrakło tylko skuteczności, bo jeżeli chodzi o zaangażowanie i grę obronną, to dzisiaj jestem bardzo zadowolony. Brawo dla chłopaków, także idziemy do przodu, no i będziemy lepsi.
Na pewno w stosunku do ostatniego spotkania lepiej wpasowali się w grę ci zawodnicy, którzy no, jakby są widoczni na boisku, ponieważ to są te ostatnie transfery Lechii zawodników z RPA. Dzisiaj momentami grali naprawdę pierwsze skrzypce.
No, Łukasz, no sam wiesz, że no, potrzeba czasu, bo oni przyjechali, chłopaki w ogóle nie grali rok. Jeżeli my jeszcze graliśmy na jesień, to chłopaki nie grali rok, a wnoszą tyle pozytywu do zespołu i nie chodzi tylko o samo trenowanie, a o ich podejście do rugby, do zespołu. Także naprawdę wnieśli dużo dobrego. A jeżeli, bo wszyscy chcemy oczywiście, żeby oni już nam dawali zwycięstwo i żeby zespół wygrywał. Chcę tego zespół, chcę ja, chcę tego kibice chcą, także no ale musimy poczekać, w sporcie nie ma nic tak, że od razu to zadziała. No nie oszukujmy się, no musimy grać, musimy dać im troszkę czasu i na pewno to pójdzie do przodu, bo oni bardzo chcą, oni pracują indywidualnie, przychodzą na treningi, pomagają, angażują się, tak jak Jason ostatnio przychodzi, pomaga nawet mi w treningu juniorskim, także brawo dla nich i na pewno są dobrym elementem zespołu i czują wsparcie chłopaków, bo zespół z ich przyjściem to odżył i tak Dużo lepiej to wygląda na treningach, naprawdę jest satysfakcja po każdym treningu od roboty, którą robimy. No i mówię, jedynie czego no, brakuje nam tylko czasu.
Właśnie jesteśmy już po tych dwóch spotkaniach w tym roku kalendarzowym. Jakie trzecie, jakie kolejne, jednocześnie jakie wnioski po tych dwóch spotkaniach? Czego możemy się spodziewać w grze Lechii?
Czego możemy się spodziewać? Na pewno możemy się spodziewać, że z każdym następnym meczem będzie to coraz bardziej zgrana ekipa. To na pewno będzie, bo mówię, zaangażowanie jest pełne na treningach, jest w meczu, także na pewno krok do przodu kolejny zrobimy w meczu z Sochaczewem, mam nadzieję zwycięski. Zakładaliśmy tak, że będziemy grać mecz po meczu i zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi, bo nie zakładamy, nie stawiamy sobie od razu jakichś celów takich, że chcemy, no chcemy być w czwórce, na pewno chcemy być i nadal uważam, że stać nas na to, żeby tam być. Aczkolwiek już limit błędów wyczerpany. Jeżeli chodzi o przegrane mecze, dobrze, że udało się zdobyć ten bonus, ale powalczymy. Natomiast no, jeżeli zespół zostanie w takim kształcie, jak jest dzisiaj, plus na jesień dojdzie z rocznika 2004 5-6 chłopaków, to będzie zespół na przyszły rok, który realnie powalczy o pierwszą trójkę. Także w tym sezonie będziemy, no mówię, do końca będziemy walczyć o tą czwórkę, bo jest Skra, jest Łódź, jest Ogniwo, które wyraźnie troszeczkę tą ligę wyprzedzają. Natomiast jest grupa pościgowa z Sielce, my, Lublin i Sochaczew, gdzie no, wszystko będzie, myślę, do końca, do ostatnich kolejek decydowało, kto będzie ten czwarty. Także my nadal wierzymy w to, że to będziemy my. Tak jak Tomek tu powiedział, że bardzo dobre było sędziowanie i przyjemnie się grało. No wiadomo, jak się gra, to od środka inaczej to się odczuwa, natomiast my tu z trenerem Łukaszem i nie chcę się komentować tej pracy, no ale chciałoby się, żeby pozwolili grać, żeby pozwolili grać, żeby ta gra była płynniejsza, żeby jak najmniej było przerw, no bo wiadomo, Polska Liga nie jest i tak na poziomie gdzieś tam super rugby, żeby jeszcze bardziej ją wstrzymywać, także no te przerwy nas po prostu tak wybijają i chciałoby się, żeby ta jakość też poszła razem z zespołami do góry.
I tego, trenerze, tobie i całej drużynie życzę i trzymam kciuki za kolejne mecze. Życzę powodzenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i życzę wesołych świąt i zdrowych przede wszystkim.
Bardzo dziękujemy.